Woźniak, M M A kropka P L. Jesteśmy na gali D S F Kickboxing Challenge trzynaście. Ze mną Paulina Raszewska, która dzisiaj tutaj jest w roli dziennikarki. E, powiedz mi, nie przykrzy ci się trochę oglądając te walki? No walczyłaś tutaj kiedyś już dla tej e, organizacji, prawda?
Miałam walczyć, natomiast dzień, dzień w dniu ważenia, czyli dzień przed samą walką, niestety moja przeciwniczka nie, no, no nie wyszła do walki, bo była kontuzjowana. No i niestety mój debiut tutaj zawodowy nie wypalił.
Przepraszam za pomyłkę, ale widziałem cię na plakacie, więc byłem pewny, że e, walczyłaś. E, powiedz mi, e, dziennikarstwo i e, tutaj uprawianie sztuk walki e, zawodowe. E, jak to godzisz? Bo jednak mało jest zawodników, którzy też się udzielają tutaj dziennikarsko.
Nie, nie mówmy o dziennikarstwie, bo to jest za dużo powiedziane. To jest tak, tak, tak naprawdę czysto hobbystycznie.
Mhm.
E, pasjonuję się sportami walki, czyli właściwie cały wachlarz, e, mm, łącznie od, znaczy począwszy od amatorskich startów e, zawodowych, bycie trenerem i gdzieś tam bycie jakby w tych, e, w, pójście w stronę medialną e, i, i otoczkę całą tą medialną na, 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 na galach. To, to jest tak naprawdę czysto hobbystycznie. Ja bardzo lubię, lubię po prostu klimaty e, sportów walki, czy to jest, tak jak mówię, czy to są gale, czy to są gale zawodowe, czy to są walki amatorskie. Po prostu bardzo dobrze się tutaj czuję w tym środowisku. I, i tyle. To, to jest czysto hobbystyczne, tak jak mówiłam i, i, i tak jak już wielokrotnie wspominałam, bycie dziennikarką w moim przypadku to jest absolutnie zbyt duże słowo.
E, no, ta walka też była tak troszkę e, zapowiadana, że dziennikarka Polsatu kontra dziennikarja, dziennikarka mediów e, branżowych. Dobrze, ale przejdźmy już właśnie do e, samego K S W. No, powiem ci, że tak z mojej strony to nie lada zaskoczenie, że e, jakby zostałaś zestawiona z Karoliną Owczarz. E, czy to było już jakoś wcześniej w planach, że ty chciałaś e, wystąpić w tym M M A, czy, czy po prostu dostałaś propozycję od K S W, można powiedzieć, z tych nie do odrzucenia?
Dlaczego zaskoczenie?
E, no bo jednak bardziej byłaś kojarzona z sportami, z kickboxingiem, prawda?
E, powiem tak. E, na początku właściwie mojej przygody ze sportami walki e, dostałam już kontrakt K S W, kiedy ruszył pierwszy turniej kobiet.
Mhm.
To było naprawdę bardzo, bardzo dawno temu.
Bardzo dawno. Mhm.
E, na moje miejsce wskoczyła Karolina Kowalkiewicz. Zresztą bardzo dobra decyzja, bo wiemy, gdzie Karola teraz jest.
Mhm.
E, Dlaczego nie, dlaczego nie przyjęłam oferty? Przede wszystkim dlatego, że nie czułam się na tyle sportowo, nie miałam doświadczenia, nie czułam się na tyle sportowo dobrze, żeby móc się pokazać szerszej publiczności, a zwłaszcza na, na takiej gali, jaką, jaką, jaką organizuję, jaką jest K S W. Tak więc e, chciałam być bardzo kojarzona z, stricte sportowo. Nie chciałam być kojarzona jako osoba, która próbuje gdzieś tam zaistnieć w mediach czy, czy gdzieś. Nie interesowało mnie to absolutnie. Zawsze byłam od momentu, kiedy przyszłam pierwszy raz na salę treningową, wiedziałam po prostu, że mm, chcę zajść bardzo daleko w tym sporcie. I myślę, że po tylu latach, będąc w sportach walki, myślę, że zasłużyłam.
No właśnie, bo tutaj o twoją stójkę nie mamy się co martwić, ale tam y, chwilkę przed ogłoszeniem tej walki widziałem, y, wrzuciłaś tam zdjęcie z rękawicą do M M A i tam y, z jakimś podpisem, że y, czas wrócić do treningów M M A. No i chciałem zapytać, czy tutaj między tymi twoimi treningami kickboxingu były też treningi takie stricte parteru i M M A, czy teraz na potrzeby tej walki y, to tutaj włączyłaś? No bo umówmy się, że no obie z Karoliną się wywodzicie z sportów chwytanych jednak, więc no, że przejdzie ta walka do parteru, no to e, uderzanych, tak, przepraszam.
Uderzanych. Tak jak wspomniałam w ogóle, będąc, zaczynając przygodę ze sportami walki, przyszłam pierwszy raz na trening do Jurkowskiego.
Mhm.
Wiadomo, że jest trenerem M M A, więc gdzieś tam ten parter, jej zapasy szlifowaliśmy. Także to nie jest też tak, że ja wszystko zaczęłam od zera.
Mhm.
Bardziej chodziłoby tutaj o pamięć mięśniową. Wiadomo, że sporty uderzane to jest zupełnie inny wysiłek, zupełnie inna dynamika, tak? Tutaj w parterze jednak liczy się bardziej, chodzi po prostu o inny, inny wysiłek, gdzie mięśnie, z, tak jak tutaj mówisz, z sportów uderzanych troszeczkę inaczej pracują, więc tutaj była ta bariera, tutaj jest ta bariera cały czas. Ja oczywiście nie mówię, że ja jestem jakimś tam nie wiadomo kim, bo, bo ja mam mnóstwo pracy przede mną, ale to mnie napędza i to mnie strasznie motywuje do, do bycia coraz lepszą i bardzo bym chciała, żeby, żeby w tych właśnie w M M A się rozwijać. Dodam jeszcze, że wcześniej miałam trochę właśnie z tym problemów, ponieważ gdzieś tam jak startowałam nawet zawodowo, wygrywałam te pojedynki, to gdzieś tam ta moja przygoda ze sportami walki po prostu stopowała. Z niewiadomych dla mnie przyczyn po prostu i, i mam nadzieję, że dopięłam swego i że teraz będzie już po prostu tylko lepiej z górki.
E, właśnie, a, a propos tych treningów, jak one wyglądają? Bo gdzieś widać się tam w K S W Gym, tak? E, w Copacabanie też, rozumiem, że gdzieś te treningi tam e, są. Jak to w ogóle wygląda i, i jaki procent jest tych treningów w ogóle takich stricte przekrojowych?
Przekrojowo trenuję cały czas, tak. Tak jak sama nazwa wskazuje, będę debiutowała zawodowo w formule mieszanych sztuk walki, więc jednak te y, mieszanie jest bardzo ważne i bardzo istotne. Ym, trenuję w różnych klubach właściwie. Y, też staram się z różnymi osobami y, treningi odbywać. Y, nie chciałabym za dużo rozmawiać na ten temat przed walką. Po walce na pewno, na pewno dużo więcej powiem.
Dobrze.
Ale trenuję codziennie i trenuję naprawdę bardzo ciężko. Mam zupełnie inną jakość treningów. Być może jest to związane z tym, że po prostu zmieniłam formułę, ale jestem dobrej myśli, jest jeszcze miesiąc, jest miesiąc do walki. Powiem szczerze, że czuję się naprawdę bardzo dobrze. Kondycyjnie też jest okej. Siłowo jest coraz lepiej. Nie może być inaczej niż super.
Wiedziałem, że tutaj będziesz i sprawdziłem kursy L V B tu na tą walkę i jesteś tutaj bardzo dużą faworytką według bookmacherów.
Naprawdę?
Tak. Jest złotówka różnicy gdzieś.
Nie. Powiem szczerze, że wiesz co, nie śledzę tego.
Mhm.
Nie, totalnie się wyłączyłam. Jak wrzucam coś na media społecznościowe, to to są takie absolutne bzdury, typu jakieś zdjęcie selfie sobie walnę, jak na, na napince, wiesz, napnę brzuch, napnę, napnę bica <laughs> i, i tyle. I tak naprawdę nie chcę zdradzać. A jeżeli chodzi o, o to, że jestem faworytką tego, tego wieczoru, powiem tak, no, raz występowałam jako underdog, raz występowałam jako faworytka. Nie robi to dla mnie różnicy, po prostu chcę wyjść i, i iść po swoje pewnie.
Twoja przeciwniczka Karolina Owczarz, a propos wrzucania na Facebooka, bardzo dużo y, publikuje, że jej treningi są bardzo ciężkie, ale tak na dobrą sprawę nie jesteśmy w stanie stwierdzić, jaki ona poziom y, zaprezentuje, bo jednak miała bardzo dużą przerwę, ma cztery wygrane walki w boksie, no trenuje w bardzo dobrym klubie. Y, jak ty w ogóle uważasz y, taki poziom sportowy Karoliny? Czy, czy uważasz, że ona jest w stanie, no bo jednak o, od tego czasu, kiedy ona ogłosiła, że rezygnuje z dziennikarstwa w Polsacie do tej walki, no to jest krótki okres czasu, a patrząc na to, ona dopiero zaczęła od tego czasu trenować przekrojowo.
Mam nadzieję, że Karolina ciężko trenuje. Nie, nie zaglądam, nie wiem, co ona robi. Skupiam się w stu procentach, dwustu procentach na swoich treningach, na swoich celach i reszta mnie po prostu nie interesuje. Ym, mam nadzieję, że Karolina po prostu bardzo ciężko trenuje.
Dobrze, kończąc jeszcze, chciałem cię zapytać o sytuację z K S W. Jak wygląda twój kontrakt? To jest w tej chwili jakaś jednorazowa walka z możliwością przedłużenia, czy jednak to już jest dłuższa współpraca i chciałabyś stricte iść w tym kierunku M M A pod banderą K S W?
Nie wiem, czy mogę takie rzeczy mówić, <laughs> ale e, na pewno zobaczycie mnie, znaczy powiem tak, ta wal- tą walkę traktuję jak przecinek w swojej przygodzie w M M A. E, na razie skupiam się w stu procentach na trzeciego marca. E, I na pewno zobaczycie mnie niejednokrotnie jeszcze w klatce, w oktagonie, gdzie będę próbowała swoich sił w M M A.
Dobrze, dziękujemy bardzo. W takim razie na koniec chciałabyś jeszcze komuś podziękować, kogoś pozdrowić?
Pozdrawiam wszystkich sympatyków y, sportu walki i tyle.
Widzimy się trzeciego marca w Łodzi.
Tak jest, dzięki.
Dziękuję, żółwik. Dzięki.